Miłków to wieś miłujących się ludzi.
Gdybyśmy zadali pytanie, czy jesteście Polakami, czy jesteście Ukraińcami, pcha się na usta zwrot: jesteśmy obywatelami II Rzeczpospolitej, jesteśmy tutejsi.
Obaj okupanci dokonują podziału ziem II RP. Wytyczona granica między III Rzeszą a Związkiem Radzieckim przebiega także przez wieś Miłków.
A jeżeli chodzi o finał, najlepiej, żeby tej wsi tu nie było.
Mieszkańców Miłkowa przesiedlono do Besarabii.
I każdy chciał wrócić do domu.
Obszar nieistniejących wsi, takich jak Miłków, poddano zalesieniu.
Chcemy dziś dziękować za wszystkich, którzy przeżyli. Modlić się za tych, którym nie było to dane.
A to Stasia.
A to ja. A tata Luzia, tak?
Tak, razem my byli.
Boże święty, to bym nie poznała, że to je. Inaczej wyglądała młoda, inaczej. No, inaczej młoda.
Inaczej młoda była.
<laughs>